Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w imieniu swoim i trenera Warty Poznań, w imieniu pana Dawida Szulczka. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, witam.
Rozpoczynamy konferencję prasową przed meczem 30. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Zielonych czeka wyjazd na mecz z Jagiellonią Białystok. To spotkanie zaplanowane na sobotę na godzinę 15. I przed tym meczem oraz po meczu z Legią spłynęły do trenera pytania w systemie Accredito i będę teraz te pytania odczytywał. Dzień dobry, trenerze. Czy po wygranym meczu z Legią jest w zespole Warty jakaś dodatkowa energia i czy pan ma jakąś taką dodatkową satysfakcję, że wreszcie udało się pokonać zespół z top 4 Ekstraklasy?
My cały sezon utrzymujemy dobrą energię, może poza tym początkiem, ale tylko dlatego, że przegraliśmy dwa mecze, z czego z Wisłą Płock wysoko i tak jeszcze okienko transferowe się dobrze nie rozkręciło. Natomiast tak od zwycięstwa z Koroną Kielce, a potem na Cracovii, to ta energia, atmosfera jest bardzo dobra. A takie mecze jak z Legią dodają trochę więcej pewności siebie moim piłkarzom.
Dziękuję bardzo. Teraz jest takie pytanie trochę niezwiązane ani z meczem z Legią, ani z meczem nadchodzącym z Jagiellonią, ale odczytam. Czy czuje się pan wyróżniony tym, że internet obiegła informacja, że jest pan brany pod uwagę jako przyszły trener Rakowa Częstochowa?
No na pewno jest to miłe, jest to docenienie pracy, na którą pracuje wielu piłkarzy, członków sztabu, cały zarząd i wielu ludzi w klubie, bo też odbiór medialny mojej osoby jest dobry, więc łącznie z ludźmi, którzy tutaj siedzą. Dużo osób się przyczynia do tego, że jest taki odbiór mojej osoby, więc mogę im tylko podziękować i jest to miłe uczucie.
Dziękuję bardzo. Teraz jest pytanie o sytuację kadrową. Jak wygląda sytuacja z Robertem Iwanowem oraz czy inni zawodnicy będą zdolni do gry?
Robert nie będzie zdolny do gry. Jak widać było na nagraniu, jest to troszkę poważniejszy uraz. Zobaczymy, kiedy uda się go przywrócić. Rokowania są dobre, jeszcze w tym sezonie powinien zagrać. Jeśli chodzi o innych zawodników, wszyscy są zdolni do gry. Nawet wczoraj pierwszy raz po kontuzjach zagrał Mateusz Kupczak i Bartek Kieliba we wczorajszym sparingu. Otoczeni młodymi zawodnikami mogli się sprawdzić na tle rywala i zagrali bardzo dobrą pierwszą połowę. Jeden i drugi są bardzo zadowoleni, a ja jeszcze też na dokładkę, bo to naprawdę ważne postaci też i w szatni. I ten trening wygląda zupełnie inaczej, kiedy i Kupczak, i Kieliba są na boisku.
Dziękuję bardzo. Pytanie o to, czy mecz z Jagiellonią ma jakiś wyższy ciężar gatunkowy niż ostatnie spotkania. Pytanie jest w kontekście walki o europejskie puchary.
Wydaje mi się, że nie ma ciężaru gatunkowego większego. Uważam, że moja drużyna podchodzi zawsze do każdego rywala, może z wyjątkiem Lecha. Tam rzeczywiście otoczka trochę tego stadionu, trochę to, że to są derby, czasami nas delikatnie paraliżuje, czego popracujemy nad tym, żeby tego nie było w przyszłym sezonie. Natomiast do reszty rywali zawsze podchodzimy z takim dobrym nastawieniem. Wiemy, że są drużyny, które są bardzo mocne w naszej lidze i musimy wtedy mocno się koncentrować na tym, żeby tych drużyn nie dopuszczać do wielu sytuacji strzeleckich i też są takie drużyny, z którymi możemy na więcej sobie pozwolić i wydaje mi się, że Jagiellonia jest jedną z tych drużyn, która pomimo tego, że w tabeli wcale nie są wysoko, to jest właśnie drużyną, która ma na tyle jakości, że jest drużyną aspirującą do tego, żeby być na wyższych miejscach, co pokazuje w ostatnich trzech spotkaniach.
Dziękuję. Jagiellonia jest drużyną, która w swoim zespole ma dwóch strzelców z prawdziwego zdarzenia, Jesusa Imaza oraz Marka Guala. Jaki ma Pan pomysł na zatrzymanie tej dwójki napastników?
Cała moja drużyna bardzo dobrze broni, pomagamy sobie, funkcjonujemy dobrze w asekuracji. Mam bardzo dobrych defensorów i zaangażowanych 10 zawodników z pola. Jako drużyna jesteśmy bardzo mocni, więc uważam, że jako drużyna musimy umieć się im przeciwstawić wtedy, kiedy Jagiellonia ma piłkę.
Dziękuję bardzo. Teraz jest takie pytanie, może trochę osobiste, bo wiadomo, że trenera z trenerem Jagiellonii łączą specjalne relacje. Czy jest to takie dziwne uczucie, że serdeczny przyjaciel zasiądzie na ławce trenerskiej przeciwnej drużyny?
No na pewno jest to taki wyjątkowy mecz, bo nie graliśmy jeszcze nigdy przeciwko sobie jako pierwsi trenerzy. Rzeczywiście z Adrianem poznaliśmy się kilkanaście lat temu, jesteśmy w stałym kontakcie, dobrze się znamy, ale w momencie, kiedy już przygotowujemy się do meczu, kiedy jest sam mecz, to myślę, że o tym tak się nie myśli. Koncentrujemy się na tym, żeby moja drużyna dobrze grała, żeby trener Siemieniec pewnie się koncentruje też na tym, żeby się skoncentrować na Jagiellonii. A po meczu trzeba będzie zbić piątkę. Jeżeli ktoś wygra, to przyjmie gratulacje od drugiego i pewnie po meczu będziemy wspólnie sobie dalej pomagać i koncentrować się na tym, jak można wykorzystywać różne rzeczy przeciwko innym rywalom w tej lidze.
Dziękuję. To jest ostatnie pytanie dotyczące meczu z Jagiellonią. Jest jeszcze jedno. Co prawda trener odpowiadał na nie w ubiegłym tygodniu, ale zadam. Sporo w ostatnich dniach mówi się o walce Warty Poznań o stadion w Poznaniu. Jakie jest Pana zdanie w tej kwestii?
No takie jak w zeszłym tygodniu, że inni ludzie się tym zajmują u nas w klubie. Ja zajmuję się stroną sportową i odpowiadam za wyniki na boisku i za to, co robią moi piłkarze i członkowie sztabu. Natomiast no, dokładnie tak jak nasz właściciel często mówi, to chcielibyśmy mieć swój dom tutaj w Poznaniu. Ja do tego jeszcze zawsze dokładam, że dziękuję bardzo ludziom w Grodzisku, którzy nas serdecznie przyjmują. I myślę, że nie ma nic więcej do dodania. Niech działają ludzie, którzy są bardziej kompetentni ode mnie w tej kwestii.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Dziękuję też Państwu za przesłane pytania i udział w konferencji prasowej. Na dzisiaj to już wszystko. Jutro drużynę czeka podróż na Podlasie. W sobotę mecz o godzinie 15. Na dzisiaj to wszystko. Życzymy miłego popołudnia. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.